Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku takiej miniserii, serii, nie serii. Zobaczymy, czy coś się uda tutaj zrobić właśnie z tą grą Euro Truck Simulator 2. Często, nieczęsto wpadają tu odcinki, bo ostatnio nie mam czasu, nie mam weny twórczej, ale wpadłem na pomysł, żeby zrobić odcinek z ETS-ka. Oczywiście dawno nie było filmu, więc zostaw łapkę, komentarz i subskrypcję. Oczywiście pamiętaj też o najważniejszym, czyli uśmiechu na swojej twarzy i przejdźmy do odcinka. Postanowiłem pobrać ETS-a dwójeczkę i pograć sobie na nietypowych modyfikacjach, ponieważ zainstalowałem promocje, prawdziwe firmy, prawdziwe stacje benzynowe. Dodałem też tego bara pokazującego, ile mam kilometrów, przejechane ile pieniążków na dół, no i też dodałem brutal traffic, czyli korki i dużo większy ruch uliczny. Chciałem też dodać realne stawki za kursy, ale okazało się, żebym zarabiał na trasę $200 i to jest mało. No i po zainstalowaniu wszystkich modyfikacji postanowiłem podpiąć kierownicę, bo jak wiecie, kupiłem sobie kierownicę o taką, ale mało ją używałem, bo jakoś kupiłem kierownicę i przestałem grać w ETS-a, jakoś tak wyszło. No i postanowiłem wrócić. Po tym hardkorowych modyfikacjach stwierdziłem, że czas utworzyć konto. Oczywiście musimy sobie ustawić klasycznego tutaj kierowcę zestawu ciągnika siodłowego, czyli bogatego Zbycha. Utworzyłem oczywiście logo firmy, model ciężarówki, no i oczywiście nazwę firmy. Transpedia. Czemu tak? Nie wiem. Tak mi po prostu wymyśliło się. Potem poszedłem dalej i utworzyłem klasycznie w Krakowie swój pierwszy garaż. No i nadeszła pierwsza trasa. Pierwsza trasa, którą tak pokażę wam w skrócie, to była 19 km z Krakowa do Krakowa, po prostu przewieźć jakby samouczkowy, początkujący towar. No i zaczynamy. Początek tak naprawdę prawdziwej rozgrywki. Trzeba pamiętać o tym, że mapa świata na promocjach jest naprawdę przeogromna. Ten świat, który musimy zwiedzić naszą ciężarówką, kiedy ją w końcu sobie kupimy, jest naprawdę duży, ale dopóki nie będę miał własnej ciężarówki, musimy jeździć na ciężarówce tak zwanego dziada, czyli będziemy pracować u dziada. Będę szukał jakichś zleceń fajnych, ciekawych i po prostu nim jeździł. Na początek mamy dystans 384 km z Krakowa do Siedlc, no i zbiorniki 11 ton. Wydaje się traska prosta, miła i przyjemna. Oczywiście ciężarówka dziada nawet nie miała GPS-u, więc musiałem użyć aplikacji w telefonie, można to tak nazwać. No i zaczęliśmy jechać. Trasa była bardzo przyjemna po Polsce oczywiście, więc co jest ładniejszego niż Polska? No i widać już ten brutal traffic, czyli brutalny ruch uliczny, gdzie naprawdę samochodów jest sporo. Musimy dość długo czekać, jeżeli chcemy skręcić z podporządkowanej i naprawdę to troszeczkę zajmuje czasu, ponieważ nie każdy nas chce puścić. Oczywiście możemy spróbować wymusić, ale to może się skończyć kolizją.
Oczywiście dojechaliśmy do autostrady i już poszło z górki, potem wjazd do miasta trochę przysporzył mi problemów, ponieważ trochę się pogubiłem w tym mieście i pojechałem dalej, musiałem nawracać i dostać się do punktu. Zawsze miałem problem z cofaniem ciężarówką i ciężko mi było się zmieścić, ale na szczęście tutaj wylosowało nam łatwe parkowanie, czyli wjechać na wprost. Cóż bardziej prostszego. Jeszcze oczywiście rzut oka, jak wygląda ładnie nasza Scania od dziada. No i kończymy traskę. Oczywiście doskonale 386 km przejechanych, zużycie paliwa i czas taki jak ma być. No i oczywiście levelek poszedł w górę, mamy pierwszy poziom, no i możemy użyć zdolności, dodać sobie punkt do zdolności. Ja zaczynam od ADR-ów, czyli przewóz niebezpiecznych dóbr. Druga traska też po Polsce, czyli z Siedlc do Bydgoszczy jedziemy z paczkami pocztowymi. Oczywiście dostajemy znowu Scanię. Scania to jest mój chyba ulubiony ciągnik siodłowy, którego wykorzystuję i chciałbym bardzo mieć swoją ciężarówkę. Kiedyś w końcu się dorobimy, ale muszę uważać, bo niestety jeżdżę za szybko i dostaję dużo mandatów, a tak mandaty mam włączone, więc musimy jeździć przepisowo. Bydgoszcz na nas czeka, a my ruszamy w drogę. Ta Scania od dziada miała trochę przejechane, bo ponad 200 tysięcy kilometrów. A tutaj mały spoiler, swoim samochodem wbiłem 150 tysięcy kilometrów, więc wbiłem te 2000 chyba kilometrów, odkąd go kupiłem. Lecąc dalej widzimy, że ta nasza Scania od dziada ma GPS-a, więc było łatwiej jeździć. A kolejna ciekawostka, nie ma nic lepszego niż jazda tirem w ETS-ie i jednocześnie słuchając audiobooka na słuchawkach. Trasa nie była jakaś bardzo wymagająca, po prostu jechaliśmy do przodu. Było trochę skrzyżowań, no i oczywiście na autostradzie mogliśmy w pełni wykorzystać moc Scanii i jechać tyle, na ile nam pozwalały przepisy. Niestety. Wiem, że jest pewien użytkownik, który wchodzi na live na Twitchu, który woli jeździć dość szybko, bo szkoda mu czasu. No ja wolę bardziej realistyczną rozgrywkę. No i tu jest jeden mały minus, bo dojechaliśmy do końca i było parkowanie tyłem. Jak możecie zobaczyć, parkowanie tyłem nie jest najmocniejszą moją stroną. Szło troszeczkę oporniej, nie mogłem się tam zmieścić, ale ostatecznie jakoś się udało. Pewnie w realnym życiu już dawno bym rozwalił naczepę swoją i kolegi tą obok, albo ten podjazd, rampę, ale jakoś się udało w grze dojechać do końca całym i zdrowym. Kolejny level, czyli kolejna umiejętność, czyli dodany kolejny ADR do możliwości wykorzystania kolejnych niebezpiecznych ładunków. Dostałem tam też maila, że mogę wziąć pożyczkę w banku. Oczywiście nie chcę się zadłużać, bo wiecie, inflacja, problemy, więc nie chcę brać tutaj w ryzyko, że będę później musiał zakończyć swoją działalność gospodarczą, dlatego tutaj ostrożnie wbijamy i jeździmy u dziada, dopóki będzie to możliwe. Ale 15 tysięcy euro już mamy uzbierane na naszym koncie.
No i trzecia traska, czyli w końcu lecimy za granicę. Z Bydgoszczy do Karlskrona, nie wiem, czy dobrze wymawiam tą właśnie miejscowość. Musimy przelecieć przez prom i jesteśmy na miejscu. Oczywiście biorę najlepiej dla mnie wyglądające przejazdy, gdzie dostajemy najwięcej eurasków na kilometr. Mógłbym wziąć oczywiście te specjalne transporty, a może kiedyś się uda swoim ciągnikiem. No ale dzisiaj wozimy 16-tonowe amortyzatory z Bydgoszczy. Też zauważyłem, że największym wyzwaniem jest właśnie wyjechanie z miasta na autostradzie, to już leci, ale przedrzeć się przez miasto to czasami jest katorga, ponieważ te boty czasami tak się lagują, bugują, mieszają i sami nie wiedzą, kto ma jechać chyba pierwszy. A zdarzyło mi się, nie pamiętam kiedy, chyba jak już graliśmy na Twitchu, na live'ie, że na rondzie boty się zbugowały i zajęły całe rondo, gdzie nie mógł wjechać żaden kierowca nowy i się zatrzymało, zakorkowało na amen. I nikt nikomu nie ustąpił miejsca, jeden bot się zbugował, jeździł tylko do przodu, do tyłu i był problem, że już to się nie ruszy, musiałem resetować mapę, gierkę, save'a wczytywać, żeby jednak boty się zresetowały i zniknęły z ronda, ponieważ się nie dało jechać dalej. Na prom dojechałem niestety w nocy, więc widoków fajnych nie było, ale jak już dopłynęliśmy na miejsce, to widoki onieśmielają moje najwyższe pragnienie piękności w grze ETS. Naprawdę, lokacje na promocje są mega dopracowane i śliczne. Ten port jest przepiękny, aż chce się jeździć i zwiedzać coraz to nowsze lokacje na tej modyfikacji, paczce modyfikacji. A ta modyfikacja jest mega rozbudowana. Co mogę zauważyć, to minęliśmy stację Shella i to takie wspomnienie, że w Polsce mamy Shella, tu mamy Shella i mamy te prawdziwe stacje. Fajna modyfikacja, która chyba każdemu się spodoba. I to jest ważne, nie wiem, mnie jara, jak widzę na przykład Orlen, Shella czy BP w Polsce jeżdżąc, a jak za granicą są stacje, które też są w Polsce, to też fajnie to wygląda. Dojechaliśmy na miejsce, no i niestety to, co najbardziej nienawidzę, czyli parkowanie tyłem. Doszedłem do wniosku, że samochodem dużo łatwiej się parkuje, a tirem niestety tą przyczepę pewnie kolejny raz bym troszeczkę uszkodził lub gdzieś tam coś zahaczył. No ale ostatecznie się udało, metodą prób i błędów oddałem paczkę, oddałem kontener na miejsce docelowe. Ostatni rzut oka na tą ładną skanię i możemy ukończyć zadanie. Przejechany dystans nie powala, bo to prawie 200 km, ale 3,5 tysiąca ponad euro wpadło, expik wpadł, więc czego bardziej chcieć. To była pierwsza traska, w której nie dostałem levela większego, więc no niestety nie dodałem kolejnego ADR-a, ale to się na pewno szybko zmieni.
No i wleciało zlecenie, które jest moim zdaniem pierwszym wyzwaniem w tej serii, ponieważ będziemy wozić metalowe puszki do Malmö, Malmö, czy jak to tam się czyta, tylko jest jeden mały problem. Ta naczepa jest łączona. Z łączonymi naczepami mega trudno się jeździ, a jak musisz gdzieś wycofać czy wykręcić ciasno, to jest praktycznie niemożliwe. No ale dla chcącego nic trudnego, coś tam się uszkodzi, zarysuje, ale kto jak nie ja, przejadę dalej. Przejazd łączoną naczepą mega utrudnia zabawę, ponieważ no jednak na tych skrzyżowaniach ciężko się złamać w mieście. Na autostradzie standardowo do przodu, no i tyle ile możliwe Mercedes dał nam do wyciśnięcia z diesla, żeby jednak nakręcić trochę kilometrów. No i jak dobrze wiecie, dojechaliśmy do końca. Niestety parkowanie tutaj jest proste, bo trzeba wjechać do przodu, ale na tej mapie ProModsach wszystko wygląda epicko i faktycznie tak jak powinno. Mega naturalnie wszystko wygląda, więc tu jakieś palety leżą, tam jakaś osobówka stoi. No i musiałem zaparkować, oczywiście mój samochód z podwójną naczepą się nie mógł zmieścić. Miałem mały problem, ale jak to zwykle bywa, rozwiązał się szybko. Metodą prób i błędów udało mi się zaparkować tego dziada. No i przejechaliśmy 226 km. Pieniążki i exp wleciał. No i oczywiście kolejny poziom, za drugim razem wbiliśmy levelek, więc jak to się mówi, kolejny levelek, kolejny ADR, kolejna umiejętność i możemy jeździć z coraz to nowszymi materiałami niebezpiecznymi. ProModsy oferują nam naprawdę niesamowite lokacje do zwiedzania ciągnikiem siodłowym i do dostarczania coraz to nowszych rzeczy. Tutaj musimy dowieźć olej napędowy, ale zgadnijcie gdzie? Na Islandię polecimy, tam gdzie niekoniecznie każdy z nas może jechać. Dopłyniemy tam promem i przemierzymy naprawdę zmarznięte rejony naszego świata. Wydaje mi się, że to może być wyzwanie dla mnie, zaraz się przekonam, co mnie czeka. Niestety dostaliśmy Scanię bez GPS-a, no i przejechane ma 820 parę tysięcy kilometrów, więc ta Scania ma troszeczkę tras za sobą. No ale jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego, lecimy na Islandię, tam gdzie jeszcze mnie nie było, a mega się cieszę, że mogłem pojechać chociaż w grze. Port wyglądał nieziemsko i naprawdę robił wrażenie. Potężny port cargo, widzimy tam różne hałdy piasku, ale też statki, promy, które czekają na klientów. Na Islandii oczywiście ciężko coś poznać, bo wszędzie jest zimno, mroźno, śnieg. No i dopłynęliśmy do miasta, którego nazwę nawet nie będę próbował wymówić.
do tego portu, ale wygląd naprawdę robi wrażenie. Mega fajna lokacja i sympatycznie to wygląda. Wąskie drogi trochę mnie nie zaskoczyły, bo podejrzewałem, że to będą zwykłe drogi, ale jeździć pomiędzy górami, wspinać się na te góry, chociaż ciężko było, bo 20 km na godzinę, czasami nawet się jechało mniej, ponieważ pod górkę Scania nie dawała rady, boksowała i był problem z wyjazdem, ale jakoś się udało piąć się w górę, potem zjeżdżać w dół. No i oczywiście pole widokowe, które znalazłem po drodze, robi wrażenie. Tam był właśnie punkt widokowy, który fajnie wyglądał. Krótki, sympatyczny filmik, no i trzeba jechać dalej, jak się poglądało widoki. I tu mnie coś zaskoczyło, ponieważ trafiliśmy oprócz tego jak na lawinę skalną, która spadła z gór i zatarasowała przejście. Widać było właśnie robotników, którzy próbują utorować drogę dalej, ale niestety mieliśmy czerwone światło i czekaliśmy, żeby przejechać. No i oczywiście później coś, co mega mnie przestraszyło, ponieważ w końcu zdobyliśmy lód. Zdobyliśmy, w sensie zdobyliśmy szczyt oblodzony, gdzie naprawdę ciężko było jechać. Tutaj jechaliśmy nawet 20 na godzinę pod górkę. Maszyna Scania nie dawała sobie rady, zwalniała, ale pnęliśmy się. Próbowałem dojechać jak najwolniej i bezpieczniej. Czułem, jak kierownica drga i skacze mi na tym lodzie i to była mega sympatyczne właśnie doświadczenie, ponieważ pierwszy raz jechałem po takim podłożu w grze i nie spodziewałem się, że kierownica też będzie dygotać od tego. Dowieźliśmy w końcu ten olej napędowy chyba do jakiejś fabryki, kopalni, kamieniołomu. Nie wiem, jak to nazwać, ale fajna taka w górze ukryta lokacja. Parkowanie przodem, więc to, co ja uwielbiam najbardziej. No i oczywiście levelek wpadł kolejny. 430 km zrobionych, zarobiona prawie ponad 10 tysięcy euro, więc pieniążek dobry wleciał. No i kolejny ADR odblokowany. Zarobiliśmy już 40 tysięcy euro ponad, więc kaska się zbiera. Nic, tylko grać dalej i jeździć. Trasy kolejne. Jak wam się taki content podobał, zostawcie łapkę, suba i komentarz, co byście zmienili lub jakieś challenge lub jakieś fajne traski znacie na promocjach możecie dać, bo później może pojeździmy sobie bardziej. Jakieś fajne miejscówki będziemy zwiedzać, trasę śmierci, jest podobno kilka jakichś fajnych tras. Będziemy to wszystko zwiedzać. Postanowiłem dać sobie challenge, że jeżeli oczywiście się na to zgodzicie i potwierdzicie w komentarzach, to zrobimy coś takiego, że nie będę mógł wziąć pożyczki w banku, żeby odblokować, kupić sobie wreszcie pierwszą ciężarówkę, a będziemy do tego czasu jeździć u dziada. Bogaty Zbychu żegna się z wami, więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Dziękuję wam, cześć wam, czołem, do następnego odcinka. Nara.